Cześć, ja nazywam się Radosław Głogowski, a to jest seria Mistrz Biznesu. Z tego materiału dowiesz się o tym, jakie są cechy biznesu stacjonarnego oraz biznesu internetowego. Pokażę Ci plusy i minusy i oraz pokażę Ci, który biznes ja bym wybrał. Zapraszam Cię do tego materiału. Nietrudne jest pokazanie tego, czym różni się biznes internetowy i biznes stacjonarny. Biznes stacjonarny to przede wszystkim taki biznes, w którym szukamy takiego idealnego miejsca w naszym mieście czy w miejscu, gdzie mieszkamy, po to, aby stworzyć tam jakiś lokal i tam zacząć tworzyć właśnie swój biznes, aby klienci do nas przychodzili. W biznesie internetowym tak naprawdę nie ma to totalnie znaczenia, czy mieszkamy w małej wsi, czy w dużym mieście, po prostu robimy wszystkie działania internetowo. Oczywiście możemy łączyć te oba działania, tworząc na przykład sklep stacjonarny, w którym sprzedajemy produkty klientom z ulicy czy z naszego miasta, a również sprzedawać w oparciu o jakieś strony internetowe, na przykład Allegro czy Amazon, produkty w internecie. Biznes stacjonarny to taki, w którym, tak jak wcześniej wspomniałem, masz jakiś lokal, jakieś miejsce, do którego przychodzą Twoi klienci. Oczywiście możesz reklamować się w internecie, ale Twoja reklama w internecie jest skupiona tylko i wyłącznie po to, żeby ktoś przyszedł do Twojego sklepu i kupił tam, nie wiem, odzież, buty czy jakieś inne produkty, które sprzedajesz właśnie u siebie w sklepie. Minusem takiego sklepu jest to, że musisz, pamiętaj, płacić za wynajem nieruchomości. Po drugie, opłacać koszty związane z tym wynajmem. Najczęściej musisz zatrudnić pracowników, którzy muszą tam pracować i obsługiwać Twoich klientów, chyba że Ty sam to robisz. Kolejną rzeczą jest to, że musisz magazynować te produkty i mieć ładnie je poukładane, żeby klient mimo wszystko przyszedł i zobaczył, że ładnie to wygląda, czyli musisz stworzyć ładną prezentację swoich produktów. Jakieś regały, miejsca, półki, szafki i tak dalej. To wszystko powoduje, że stworzenie biznesu stacjonarnego jest droższe niż stworzenie biznesu internetowego, ponieważ musisz zainwestować, tak jak wcześniej wspomniałem, w lokal, opłaty tego lokalu, często pracowników, którzy będą obsługiwać Twoich klientów oraz w materiały, które będą prezentowały Twój produkt na lepszy. Co więcej, prowadząc sklep stacjonarny musisz prowadzić kasę fiskalną i najczęściej, bo bardzo dużo osób to robi, płaci kartą. Musisz mieć terminal płatniczy, który już powoduje, że to są dodatkowe koszty. Utrzymanie terminala to jest około zero przecinek pięć albo do jednego procenta od każdej transakcji musisz płacić prowizji za terminal. W przypadku kasy musisz wszystko księgować i musisz w takim przypadku mieć wszystko co do grosza policzone. Co więcej, musisz za każdym razem dawać paragony, ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, bardzo prawdopodobne jest to, że spotka Cię kara z Urzędu Skarbowego. I to również wiąże się z przeszkoleniem Twoich pracowników. Każdy pracownik, który będzie u Ciebie pracował, musi po pierwsze być dobrym sprzedawcą, ale również obsługiwać kasę fiskalną i terminal płatniczy. Ja wiem, że to nie są jakieś skomplikowane rzeczy, ale mimo wszystko musisz takie szkolenie im przeprowadzić. Zatem widzisz, że stworzenie biznesu stacjonarnego już z samego założenia ma dużo większe koszty niż sklep internetowy. Teraz zajmijmy się właśnie sprzedażą internetową. Jak to wygląda? W przypadku sprzedaży swoich produktów przez internet możemy korzystać z dwóch rozwiązań. Albo pośrednicy, takie jak na przykład Amazon czy Allegro, lub sami sprzedawać poprzez swój sklep internetowy. Znowu, w przypadku Allegro czy Amazona musimy płacić im prowizję za to, że wystawiamy swoje produkty właśnie w tym miejscu. W przypadku sprzedaży swojego sklepu Musimy policzyć koszty stworzenia takiego sklepu. Co prawda na WordPressie nie jest to zbyt skomplikowane, jeżeli prowadzimy mały sklep na samym początku, nie jest to trudne i nie kosztuje zbyt wiele. Taki sklep internetowy stworzymy w granicach pięciuset do tysiąca złotych w przypadku, jeżeli to jest bardzo prosty sklep z niedużą ilością produktów. Jeżeli zrobimy to sami, ponieważ mamy takie umiejętności, możemy ograniczyć tą kwotę do stu albo nawet dwustu złotych. Ba- w przypadku sklepów internetowych bardzo ważne jest również to, gdzie sprzedajemy te produkty i jak wygląda sam sklep internetowy. Tutaj musimy stworzyć tak samo, jakbyśmy tworzyli sklep stacjonarny, czyli prezentację produktu. Musimy zająć się samą wersją graficzną całego sklepu internetowego, aby ktoś, kto wchodzi na sklep, już był tym zainteresowany. Ktoś przyjdzie, najczęściej zostaje na stronie pięć do siedmiu sekund. Jeżeli w przeciągu pięciu do siedmiu sekund ta strona się nie spodoba, to najprawdopodobniej z niej wyjdzie. Co więcej, strona internetowa, na której sprzedajemy swoje produkty, musi być szybka, ponieważ jeżeli ktoś będzie czekał pięć <laughs> minut, zanim Twoja strona się odpali, to oczywiście też zrezygnuje z Twojego produktu i z Twojego sklepu. W przypadku sklepów internetowych ogromną wartość mają zdjęcia i wykonanie tych zdjęć. Jak one wyglądają i jak produkt ten prezentują, Twój, który sprzedajesz. Czy to na Allegro, czy przez Twój sklep, zawsze musisz mieć fajne zdjęcia. Jeżeli to będzie słabe zdjęcie, ktoś nie będzie wiedział, jak to wygląda, niestety, ale nie zakupi Twojego produktu lub bardzo ograniczasz tą ilość klientów. Jest bardzo dużo różnych kruczków, o których musisz pamiętać. Od samych zdjęć, po prezentację produktów, ale również samą wersję graficzną i to, jak wygląda Twoja strona i jak szybko się ładuje. Bardzo ważnym elementem jest to, abyś zamieszczał opinie klientów, zdjęcia klientów, którzy korzystają z Twojego produktu oraz szczegółowy opis, aby ludzie wiedzieli, co tak naprawdę kupują. Pamiętaj, że kupując na internecie nie mają pewności, czy do nich to dojdzie. Te czasy minęły, kiedy kupujesz koszulkę, a przychodzi cegła, ale mimo wszystko jest jeszcze mała wątpliwość w przypadku kupowania ze stron internetowych, które wyglądają jak scam. Więc pamiętaj, strona musi być bardzo rzetelna i wyglądająca na bezpieczną. Sprzedaż na Allegro jest fajna, bo dociera tam mnóstwo, miliony użytkowników każdego miesiąca. Ale z drugiej strony jest zbyt dużo produktów i czasami dotrzeć do Twojego produktu klient będzie miał bardzo trudno i musisz się wyróżnić na tle innych sprzedawców, najczęściej niestety, ale ceną. Dlatego tutaj z samego założenia moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem przy sprzedaży internetowej jest stworzenie swojej marki. Czyli nie kupujesz coś taniej i sprzedajesz drożej, tylko po prostu tworzysz swój produkt od A do Z, czy od, kupujesz od producenta, jakoś go zmieniasz, ulepszasz i wtedy sprzedajesz jako swój produkt pod swoją marką. Ja tak robię na przykład ze swoją marką odzieżową. Mamy produkty od producenta, ulepszamy je na swój sposób, taki jaki my uważamy i sprzedajemy pod swoją marką, pod swoim brandem. I tworzymy markę, a nie same produkty, które po prostu sprzedajemy drożej niż te, które kupiliśmy gdzieś indziej. To jest moim zdaniem najlepsze rozwiązanie przy sprzedaży internetowej.
I tutaj wiąże się też oczywiście sklep internetowy z dużo mniejszymi kosztami. Postawienie strony to, tak jak wcześniej wspomniałem, do tysiąca złotych. To nie jest dużo w przypadku na przykład wynajmu lokalu za dwa czy trzy tysiące złotych miesięcznie. W przypadku sprzedaży internetowej musisz mieć jakiś magazyn. To już nie musi być sklep. Wystarczy, żebyś miał magazyn. Magazynem może być na przykład Twój dom, pokój w Twoim mieszkaniu lub też może być to wynajęcie pokoju w jakimś mieszkaniu za jakieś sześćset siedemset złotych, gdzie trzymasz swoje produkty. Wynajęcie magazynu jest dużo tańsze niż wynajęcie lokalu. Bardzo dużym plusem sprzedaży internetowej to jest to, że nie ma kasy fiskalnej. Wszystko obracasz przez faktury elektroniczne, które możesz podpiąć pod swój sklep i płatności natychmiastowe, na przykład przez przelewy dwadzieścia cztery, które też są podłączone pod swój sklep. Czyli tak naprawdę automatycznie produkty są sprzedawane na Twoim sklepie i Ty tak naprawdę każdego dnia po prostu sprawdzasz, kto kupił, ile kupił i po prostu te paczki wysyłasz. Jest to dużo prostsze i bardziej zautomatyzowane. Zatem już wiesz, że na sprzedaży internetowej możesz bardzo dużo zaoszczędzić w porównaniu do sprzedaży stacjonarnej. Więc zastanów się, czy lepiej jest utworzyć sklep stacjonarny, czy sklep internetowy. Ja jestem fanem sklepów internetowych. Oczywiście nie w każdej branży jesteśmy w stanie to otworzyć, no bo na przykład restauracji nie otworzymy przez internet. Ale wiadomo, w sklepach takich jak na przykład sprzedaż butów, odzieży czy jakichś innych produktów, które jesteśmy w stanie wysyłać, dużo lepszym rozwiązaniem jest moim zdaniem sklep internetowy niż sklep stacjonarny. I też zastanów się nad tym, czy na przykład jeżeli wynajmiesz lokal, będziesz miał te wszystkie koszty, o których Ci wspominałem wcześniej. Jeżeli to jest na przykład trzy tysiące złotych miesięcznie, a przy sprzedaży internetowej koszty miesięczne to jest pięćset złotych, bo mniej więcej takie różnice mogą być. Czy nie lepiej jest po prostu zamiast otwierać sklep stacjonarny i liczyć na to, że ktoś w ogóle do Ciebie przyjdzie z ulicy, to czy te pieniądze, te dwa i pół tysiąca złotych różnicy pomiędzy sklepem stacjonarnym a sklepem internetowym jest wrzucić w marketing sklepu internetowego? I ja uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie, czyli stworzyć sklep internetowy i pieniądze, które byś wsadził w sklep stacjonarny, tą różnicę zainwestował w marketing sklepu internetowego. I tak naprawdę tym ciągłym marketingiem w ciągu roku czy dwóch lat jesteś w stanie zbudować naprawdę duży sklep, jeżeli oczywiście masz fajne produkty i produkty się sprawdzają Twoim klientom. Również pamiętaj o tym, że jakość produktów ma bardzo duże znaczenie, bo ludzie, kiedy kupują coś stacjonarnie, wiedzą o tym, że mimo wszystko patrzą, dotykają produkt na miejscu. Wiedzą, czy on jest dobry, czy niedobry. Kupując przez internet, musisz zafascynować swojego klienta czymś innym niż sama jakość produktu, bo samej jakości on nie pozna patrząc w ekran swojego komputera czy telefonu. No i ostatni tip związany ze sprzedażą internetową, który jest bardzo ważny. Przy sprzedaży stacjonarnej zwrotów najczęściej nie ma, jeżeli Ty sobie tego nie życzysz. Więc możesz coś sprzedawać, a klienci tak naprawdę nie mają jakiegoś większego prawa do tego, żeby zwrócić, jeżeli Ty takiej polityki nie prowadzisz. W przypadku sklepów internetowych każdy klient, który zakupił u Ciebie produkt, ma czternaście dni na zwrot Twojego produktu bez podawania przyczyny. Co jest związane z tym, że przy sklepie internetowym możesz mieć po prostu więcej zwrotów niż w przypadku sklepów stacjonarnych. Masz różnicę, wiesz, który sposób jest lepszy. Ja uważam, że mimo wszystko internet jest na takim poziomie i tak szybko się rozwija, że warto w tą stronę iść i właśnie w tą stronę się kierować. Jest to związane z wieloma aspektami, o których myślę, że po prostu powiem w innym materiale. Dziękuję Ci jeszcze raz za oglądanie tego materiału. Zapraszam Cię do śledzenia innych moich filmów, które już są na tym kanale.
No i co więcej, zapraszam Cię do grupy BeInvest Biznes i Nieruchomości. Tam opowiadamy o biznesie i o nieruchomościach i tam bardzo tą grupę rozwijamy. Co więcej, zapraszam Cię do opisu tego filmu, gdzie znajdziesz prezent, e-book, gdzie dowiesz się, jak zarabiać na nieruchomościach, ich nie posiadając. I co więcej, życzę Ci przede wszystkim wesołych świąt. Dzisiaj jest Wigilia, jutro pierwszy i drugi dzień świąt. Spędź ten czas ze swoją rodziną i ciesz się tymi chwilami, kiedy możesz być z nimi. Jeszcze raz dziękuję Ci za oglądanie tego materiału i cześć.